Kto znowu dzwoni? Bulion? Halo?
Halo Swistu, tak dzwonię, wiesz, zapytać, czy pamiętasz w ogóle jeszcze te czasy CSGO, kurde, kiedyś to było, nie?
Stary, kto by tego nie pamiętał, no?
No dokładnie, teraz to sami cheaterzy, kurde, bany hopy nie wsiadają, szkoda, że już nie można zagrać.
A jesteś pewien?
A co, wiesz może jak odpalić tego CSGO w 2024? No, <laughs> jestem ciekaw.
Mordo, potrzymaj mi piwo. Halo, halo, z tej strony Swistu, witam Cię, mój drogi misiaczku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci pokazać, jak zagrać w starą wersję Counterka, bo w 2024 da się to zrobić i naprawdę fajnie to chodzi. Na pewno lepiej niż CS2, dlatego nie przedłużam więcej, zapraszam. A więc, moi drodzy widzowie, moi misiaczki kochane, znajdujemy się już w całym jakby menu głównym Steama. Klikamy na naszego Counter-Strike 2, prawym przyciskiem myszy, właściwości, zakładka beta, udział w wersji beta i w tym miejscu klikamy CSGO Legacy, Legacy version of CSGO. Po zrobieniu tego tutaj powinniście mieć przycisk zaktualizuj, aktualizujemy grę. Po aktualizacji przechodzimy już do CSGO. A więc jak widzicie, jesteśmy już w CSGO, w naszej ukochanej, wspaniałej, najlepszej gierce, jaka kiedykolwiek powstała. I w tym momencie, jeśli chcemy zagrać jakby meczyk, mamy do wyboru tylko boty. No tak wygląda, nie? Zobaczcie, no mogę kliknąć sobie, że chcę zagrać Mirka na przykład, turniejowy, no i mogę wybrać długość meczu i zagrać mecz tylko z botami. Jak widzicie, jestem już w meczu. Niestety są to tylko boty, ale wasz mądry Swistu coś wymyślił. Wymyślił naprawdę coś fajnego. Dla niektórych to będzie bardzo oczywiste, dla niektórych nie, dlatego wolę to wszystkim pokazać. Jak zagrać w CS-a normalnie z ludźmi, a nie zobaczcie, z botami, o. Bo nie o to chyba nam chodzi, tak? A więc jesteśmy w głównym menu i teraz bardzo ważne. Musimy mieć odpaloną konsolę. Konsolę odpala się w tym miejscu, włącz konsolę, tak? Jakby ktoś nie wiedział. Kiedy konsola już nam działa, tak? Klikamy, otwieramy, wpisujemy connect oraz IP serwera. Będziecie mieli 4 IP serwera w opisie serwerów, żebyście mogli sobie dołączyć i pograć też w CSGO, no bo to jest coś nowego na ten moment niestety. Jak widzicie, przechodzimy właśnie do meczu, także na Mirku, no i wydaje mi się, że chwilę sobie pogramy, no bo piękny powrót wspomnień. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy już w meczu, są normalni ludzie, wreszcie możemy pograć w CSGO normalnie, a nie na żadne boty. Moi drodzy, kochani widzowie, mamy to, jesteśmy w meczu, normalnie możemy grać, kupić sobie dygielka i po prostu delektować się tą wspaniałą grą. No i to jest gierka, słuchajcie, a nie jakiś CS2 zjebany.
Dokładnie.
Tu się da grać w końcu. Aha, no i tu się da grać, no. No co, moi drodzy widzowie, nic innego nie pozostaje mi, jak życzyć wam miłej zabawy na graniu w starego, starego, dobrego CS-a.
Co to jest, kurwa?
A nie tych nowych <laughs> wymyślanek. Na tym, moi widzowie, to jest koniec tego odcinka. Dziękuję wam, że oglądaliście. Pamiętajcie o subiku, łapce, bo no takie info to jest fajne info, tak? Więc nie przedłużam więcej i trzymajcie się na razie. Cześć!